Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części Kurz i Smar. Tym razem na tapetę bierzemy Sportsterki. A dokładnie powiemy Wam, czym kierować się przy zakupie używanego motocykla Harley-Davidson model Sportster. Należy zacząć od historii i w ogóle genezy powstania tego motocykla. Wyobraźcie sobie, że mamy rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy i powstaje, można powiedzieć, pradziadek naszych współczesnych Sportsterów. Motocykl rodzi się jako konkurencja dla brytyjskich motocykli. Harley posiada wtedy w swojej ofercie dość sporo motocykli dużych, turystycznych, ale nie posiada motocykla lekkiego i zwinnego, jakimi niewątpliwie wtedy są motocykle brytyjskie. Postanawia stworzyć taki motocykl specjalnie na potrzeby młodych klientów. Stąd między innymi nazwa Sportster, bo ona miała podkreślać charakter tego motocykla. I co ciekawe, ta chęć konkurowania z brytyjskimi motocyklami sięgała tak daleko, że pierwsze Sportstery miały zmianę biegów po prawej stronie. Ogromna zmiana następuje w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, kiedy to silnik Ironhead zostaje zastąpiony silnikiem Evolution. Natomiast nadal pozostaje tam czterobiegowa skrzynia biegów i dość dziwne rozwiązanie, jeżeli chodzi o ładowanie, bo alternator w pierwszych silnikach Evolution i ostatnim silniku Ironheada znajduje się pod koszem sprzęgła. Dość nietypowe rozwiązanie, ale to jako ciekawostka. I teraz taki Sportsterek początkowo osiem osiem trzy Evolution i tysiąc sto trwa sobie mniej więcej do końca lat osiemdziesiątych, kiedy to silnik tysiąc sto zostaje zastąpiony silnikiem tysiąc dwieście i kolejna duża zmiana nadchodzi w roku modelowym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Sportster dostaje po pierwsze pięciobiegowej skrzyni biegów, po drugie duże Sportstery dostają napęd pasem, za dwa lata i również te najmniejsze dostają napęd pasem. I ta epoka będzie trwała aż do roku dwa tysiące trzeciego. W dwa tysiące czwartym roku pojawia się nowa rama zupełnie i przede wszystkim pojawia się elastycznie mocowany silnik. Silnik, który do tej pory, jak wspominałem, był mocowany na sztywno w ramie, przestaje istnieć, pojawia się silnik, który praktycznie pod względem rozwiązań technicznych jest bliźniaczy, Ale mocowanie jego zupełnie się zmienia. I ten elastyczny silnik zrywa całkowicie ze wszystkimi, można powiedzieć, takimi zaszłościami Sportstera. Sportster staje się motocyklem mega przyjaznym dla użytkownika, staje się motocyklem, który wreszcie przestaje się telepać. I to jest ogromna zmiana, zwłaszcza kiedy poszukujecie modeli Sportster, to ten rok dwa tysiące czwarty powinien być dla Was takim przełomowym. Jeśli potrzebujecie motocykl nawiązujący do tych wszystkich takich charakterystycznych dla, można powiedzieć, klasycznych, czy też wręcz zabytkowych motocykli Harley-Davidson, to bierzcie motocykl sprzed dwa tysiące czwartego roku. Jeśli natomiast poszukujecie motocykla, który da Wam komfort i przyjemność z jazdy bez tych wszystkich smaczków telepiących się i tak dalej, to kupujcie motocykle po dwa tysiące czwartym roku, czy też od dwa tysiące czwartego roku. Kolejna duża zmiana to rok dwa tysiące siódmy. Wtedy pojawia się w Sportsterach wtrysk, a znika gaźnik. I to jest kolejny taki krok milowy. Jeśli potrzebujecie motocykl, który nie będzie sprawiał Wam problemów po dłuższym postoju, czy też w ogóle nie będzie wymagał od Was zbytniej uwagi przy jego uruchamianiu, kupcie sobie motocykl na wtrysku, bo motocykle na gaźniku dzisiaj powoli odchodzą do lamusa i wręcz stają się one troszeczkę takimi motocyklami dla pasjonatów. Kolejna i ostatnia duża zmiana to rok dwa tysiące czternasty, kiedy to Sportster dostaje elektronicznego kluczyka. Nie musimy już w ogóle korzystać ze stacyjki, wystarczy, że podejdziemy do motocykla, możemy za pomocą przełącznika go uruchomić, a kluczyk wystarczy, że będziemy mieć w kieszeni. I to jest ostatnia duża zmiana. Oczywiście kończy się epoka silnika Evolution w Sportsterze, czyli takiego klasycznego chłodzonego powietrzem silnika. I kończy się ona w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Po dwa tysiące dwudziestym drugim roku następuje era Revolution, czyli silników chłodzonych cieczą i trwa ona do dzisiaj, ale to jakby osobna historia. Najważniejsze, co charakteryzuje Sportstera, po czym poznać, że mamy do czynienia ze Sportsterem. Przede wszystkim jest to silnik. Silnik, który jak widzicie tutaj obok mnie, jest zwartą konstrukcją. Zwartą, czyli w jednym odlewie mamy zarówno silnik, jak i skrzynię biegów, jak i sprzęgło. Czyli zupełnie inaczej niż wygląda to w przypadku modeli Big Twin. I kolejną ważną rzeczą, jeśli patrzycie na Harley'a i chcecie się przy-, jakby z-, upewnić, czy jest to Sportster, czy na przykład Dyna, bo sporo osób wiem, że potrafi pomylić Sportstera z Dyną, jest między innymi to, że Sportstery mają układ napędowy, ten finalny, czyli łańcuch bądź pas, z prawej strony, a Big Twiny z lewej. I to jest pierwsza taka rzecz, która będzie charakteryzowała nam Sportstera. Druga, malutki zbiornik, zwany wręcz orzeszkiem bardzo często, zbiorniczek, który miał nawiązywać właśnie do takiej typowo sportowej charakterystyki tego motocykla. Oczywiście już w latach dziewięćdziesiątych, o których zaczęliśmy tutaj mówić, ciężko było Sportstera nazywać motocyklem sportowym. Ale Harley nie porzucił tak do końca całej tej idei sportu i stąd powstało kilka takich motocykli bardziej sportowych. I tutaj należy wspomnieć na pewno Sportstera X L tysiąc dwieście S z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, w którym to po raz pierwszy, jeśli chodzi o Sportstera, Harley zastosował w pełni regulowane zawieszenie i co ciekawe, specjalnie dla niego powstały głowice, w których znajdowały się dwie świece na cylinder. Było to takie nawiązanie do sportowej historii Sportstera. Kolejnym takim motocyklem bardzo mocno nawiązującym do sportu, oczywiście sportu w stylu amerykańskim, był motocykl X L tysiąc dwieście Roadster, czy w ogóle seria Roadster, która była i w małych Sportsterach, i w dużych. Bardzo charakterystyczne, dwubarwne malowanie z dużą przewagą pomarańczy, do tego wszystkiego dwie tarcze hamulcowe i troszeczkę taki design nawiązujący do motocykli z flat tracku. Jeszcze jeden model sportowy, o którym należy tutaj wspomnieć, to X R tysiąc dwieście, który ujrzał światło na targach w Europie w dwa tysiące szóstym roku. Co prawda jego wejście na rynek się troszeczkę opóźniło, ale był to motocykl, który czerpał garściami, można powiedzieć, z technologii modeli Buell, czy też marki Buell, która wtedy była jeszcze własnością Harley'a. Motocykl, który jednym mega przypadł do gustu, inni uważali, że troszeczkę mu za daleko od klasycznego Sportstera. Natomiast poza modelami sportowymi, sportowymi, takimi nawiązującymi do sportu bardziej niż sportowymi, Harley zawsze wypuszczał takie klasyczne Sportstery, nawiązujące wprost do całej linii Ironhead, czy później pierwszych Evo. Motocykle takie nie do końca wiadomo, do czego one służyły, były wręcz klasą same dla siebie. I tutaj były wszystkie podstawowe modele Sportstera. Takie troszkę sportowe, troszeczkę takie klasyczne, ciężki temat. Ale jest ich oczywiście na rynku masę. Wśród nich takie modele jak Low, czyli motocykl przeznaczony dla bardzo niskich osób, wcześniej zwany Hagerem, czyli też taki, można powiedzieć, motocykl, który miał być wstępem do przygody z dużymi Harley'ami. Poza tymi dwoma grupami pojawia się trzecia grupa. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym wchodzi na rynek Sportster Custom. I to jest dość ciekawy motocykl, bo to jest taki motocykl, który nie był motocyklem tanim, nie był motocyklem tanim, mówię tutaj o produkcji. Miał masę chromów, miał wysunięte do przodu podnóżki i to był taki najmniejszy z rodziny, powiedzmy, chopperków. I ten motocykl W swojej pierwotnej wersji produkowany do dwa tysiące trzeciego roku był takim najbardziej customowym modelem Sportstera. W dwa tysiące czwartym roku model ten przechodzi oczywiście do nowej platformy z elastycznie mocowanym silnikiem. I jest to pierwszy taki Sportster, który dostaje dużego zbiornika paliwa. Oczywiście poza zwiększonym zasięgiem ma to przede wszystkim gigantyczny wpływ na wygląd tego motocykla. Sportster staje się większy, staje się taki, powiedzmy, bardziej przypominający modele Big Twin. Troszeczkę bardziej wygląda jak mniejsza Dyna niż mały zawadiaka, jakim zawsze był Sportsterek. W roku dwa tysiące ósmym pojawia się model Nightster i on pokazuje troszeczkę nowy kierunek, w którym będzie podążał Sportster. Jest to dość ciekawa konstrukcja, taka troszeczkę, można powiedzieć, custom w nowym stylu. Ma obcięty błotnik, jest opcja zawieszenia tablicy z boku, jest takim małym, zwartym motocyklem. Do niego dołączy już rok później Iron, czyli zmniejszona wersja Nightstera, bo Nightster będzie to tysiąc dwieście, a Iron będzie osiem osiem trzy. I ta moda na takie małe, customowe sportsterki trwa praktycznie do końca ich produkcji, a jej takim uwieńczeniem będzie model czterdzieści osiem. Model czterdzieści osiem poza poobcinanymi, skróconymi błotnikami dostaje jeszcze z przodu takie duże, balonowe koło. Taka wtedy jest moda, to się podoba, ludzie to kupują, motocykl dzięki temu się sprzedaje i może dłużej być na rynku. Ale nie zapomniał Harley o wielbicielach klasyki i w roku dwa tysiące dwunastym ujrzy rynek siedemdziesiąt dwa, czyli taki fabryczny customek. Wtedy pojawia się również ta moda na przerabianie sportsterków na takie małe, sprytne customy i trwa to do tej pory. Mały kroplowy zbiornik, troszeczkę wyglądający jak czoperek. Natomiast ostatnim takim modelem, który miał poprawić sprzedaż motocykli Sportster w dwa tysiące szesnastym roku był model X L tysiąc dwieście C X Roadster i to było nawiązanie do tych najprawdziwszych genów Sportstera, czyli znów do sportu. Ale zbierając to wszystko do kupy, słuchajcie, mnogość modeli Sportster jest naprawdę ogromna. Przeglądając rynek zobaczycie, że zarówno z początku produkcji, jak i z końca produkcji tych modeli jest bardzo wiele do wyboru. Trzeba sobie zadać jedno pytanie. Przede wszystkim podzielić sobie to na dwie grupy. Czy chcę mieć motocykl, który jest takim naprawdę kawałem amerykańskiego żelaza, telepiącym się i dającym mega frajdę z obcowania z nim? Wtedy powinniście sięgnąć po te starsze Sportstery, godząc się na to, <clears throat> że komfort jazdy tymi motocyklami będzie znacznie niższy niż w modelach nowszych na elastycznie mocowanych silnikach.
W tych modelach z elastycznie mocowanym silnikiem jest naprawdę mega komfortowo i co istotne, one mają troszeczkę jakby więcej też miejsca dla kierowcy czy pasażera. Natomiast jeśli w ogóle chcecie zerwać z takim klasycznym stylem marki Harley-Davidson, sięgnijcie po model Nightster, czy też model Iron, czy czterdzieści osiem. To już są takie motocykle, które praktycznie całkowicie zrywają z tymi klasycznymi, chromowanymi Sportsterami. Natomiast jeśli poszukujecie motocykla, którym naprawdę będziecie się w stanie wyróżnić wśród innych modeli Harley, oczywiście tutaj X R tysiąc dwieście będzie rewelacyjnym motocyklem. To troszeczkę takie połączenie Buella i Sportstera. I myślę, że to są takie rzeczy, które pozwolą Wam w dużym stopniu wybrać pośród tej bardzo szerokiej palety. Gdzieś tam w kolejnych odcinkach spróbujemy przybliżyć Wam historię Sportstera, bo i taki mamy plan, żeby gdzieś przybliżać historię poszczególnych modeli czy też rodzin. Myślę, że ten odcinek będzie na tyle przydatny, że będzie Wam już troszeczkę łatwiej poruszać się po ogłoszeniach. A właśnie, spójrzmy w ogłoszenia. Rynek używanych Sportsterów w Polsce jest dosyć bogaty. Oczywiście znacznie więcej będzie nowszych modeli niż tych starszych, mega klasycznych. Wpisaliśmy sobie w jakimś popularnym portalu ogłoszeniowym Sportstera do dwa tysiące trzeciego roku. I mamy tutaj tych ogłoszeń około dwudziestu i wśród nich są takie perełki jak na przykład X L tysiąc dwieście S z dwutysięcznego roku, czyli ten mocno sportowy. I słuchajcie, we wcale nie takich wielkich pieniądzach, bo cena wywoławcza za niego to dziewiętnaście tysięcy sześćset złotych. Mamy troszeczkę jakichś przerobionych. Tutaj już, y, jest, z przeróbkami to jest troszeczkę tak, każdy buduje to na własną modłę, natomiast odsprzedanie tego później nie zawsze jest takie łatwe, bo skoro ktoś zbudował pod siebie, to nie znaczy, że ma się innym podobać. Ja na przykład jestem zwolennikiem bliskości oryginału. Natomiast mamy również na przykład, o proszę bardzo, czy jest coś takiego ładnie zachowanego. Mamy bardzo ładnego Sportstera, widać pięknie zachowany, typowy, klasyczny Sportster osiem osiem trzy z dwa tysiące pierwszego roku jest za na przykład kwotę dwudziestu dwóch tysięcy. Co więcej, jest tutaj gdzieś taki klasyk, bo widziałem, że się gdzieś przewijał. Spójrzmy, o, jest przepiękny X L H tysiąc dwieście z jeszcze z napędem chyba łańcuchem. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. To już mamy, nie, pierwszy pas, czyli dokładnie ten motocykl, który wprowadził na rynek pas i pięciobiegową skrzynię biegów. W bardzo ładnym stanie, w oryginalnym malowaniu jest za osiemnaście dziewięćset złotych. Czyli zasadniczo można z tego wywnioskować, że już poniżej dwudziestu tysięcy złotych można kupić Sportstera z tych powiedzmy lat dziewięćdziesiątych, czyli jeszcze na sztywno mocowanym silniku. Zobaczmy natomiast, jak wyglądają modele już na elastycznym mocowaniu silnika. Ustawiłem sobie od dwa tysiące cztery w górę i od najtańszego do najdroższego. Słuchajcie, najtańszy Sportster, jaki się pojawia w ogłoszeniach, kosztuje jedenaście tysięcy złotych, ale nie liczcie na to, że jest to motocykl, który można kupić i nim jeździć. To jest motocykl, który jest powypadkowy, należy go naprawić, więc zapewne jest to bardziej baza do customa niż jakiś motocykl nadający się do jazdy. Takie nadające się do jazdy, te modele już na elastycznym mocowaniu silnika zaczynają się powiedzmy od około dwudziestu tysięcy złotych. Tutaj mamy jakiegoś to z pełną fakturką V A T za dwadzieścia, niecałe jeden tysięcy złotych. Jakiś motocykl Sportster o pojemności, aż sprawdzę z ciekawości. Jest to oczywiście osiem osiem trzy, bo wiadomo, osiem osiem trzy będzie zawsze tańsze niż tysiąc dwieście. Idąc natomiast dalej do nowszych modeli, będziemy mieć już ceny, rozpiętość wręcz. O, tutaj proszę bardzo, Custom z dwa tysiące ósmego dwadzieścia cztery tysiące, czyli tańszy od tamtego, o którym mówiliśmy wcześniej. Ładna, rocznicowa wersja Sportstera dwadzieścia pięć tysięcy złotych, czyli znowu gdzieś od powiedzmy dwudziestu tysięcy do wręcz, zobaczmy najdroższe, do nawet pięćdziesięciu, można powiedzieć pięćdziesięciu tysięcy złotych. Taki mamy rozstrzał z najnowszymi Sportsterami. Oczywiście najdroższe będą te po dwa tysiące czternastym roku, gdzie już można powiedzieć jest to finalna taka edycja Sportsterów i dalej już nie było wielkich zmian, poza oczywiście likwidacją silnika Evolution i wprowadzeniem zupełnie nowego motocykla, którym jest Revolution. O nim opowiemy przy innej okazji. Na koniec jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Modele osiem osiem trzy od tysiąc dwieście oczywiście różni głównie pojemność. I dość częstą przeróbką jest rozwiercanie silników osiem osiem trzy na tysiąc dwieście. Oczywiście rozwiercanie w cudzysłowie. I o ile w przypadku motocykli, które miały silnik sztywno mocowany w ramie, było to stosunkowo proste, o tyle już w motocyklach, które miały silnik mocowany elastycznie w ramie, było to nieco trudniejsze. Nie dało się już tego zrobić za pomocą rozwiercania, trzeba było wymienić cylindry. Ale oczywiście przychodzi tutaj z pomocą Masa firm produkujących akcesoria do motocykli Harley-Davidson i takie kity są dostępne, choćby kit z firmy S and S, czy też oryginalne kity Screaming Eagle'a. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Więc jeśli kupujecie motocykl, który się Wam trafił, który się Wam podoba i jest to osiem osiem trzy, ale obawiacie się, że będzie Wam brakowało mocy, to jeśli pojeździcie nim i stwierdzicie, że tak, to jest ten motocykl, który ja chcę mieć na lata, możecie sobie go spokojnie rozwinąć do wersji tysiąc dwieście. W dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że pomoże Wam to w poszukiwaniach Sportsterka dla siebie, a jak widzicie, jest w czym wybierać. My natomiast przygotujemy dla Was oczywiście kolejne odcinki z kolejnych platform, a już pod koniec tego tygodnia zapraszamy na kolejny odcinek warsztatowych opowieści. Do zobaczenia. Pamiętajcie o tym, żeby dać lajka, jeśli Wam się podobało, udostępniać, subskrybować, bo to nam mega pozwala się rozwijać. Do zobaczenia.